Dziś zabierzemy Was do budynku po opuszczonej szwalni, którego historia sięga dziewiętnastego wieku. Był to najprawdopodobniej dom zarządcy folwarku znajdującego się opodal pałacu.
Cześć, witajcie na kolejnej eksploracji na kanale Strefa Nocy. Dzisiaj opuszczona szwalnia. Także udajmy się do środka. Tutaj jesteśmy.
Dobra, zaczynamy od piwnicy, czy idziemy na górę najpierw?
Chyba najpierw na górę, bo później piwnicą wyjdziemy. Tu jest w sumie już.
Dobra, to wchodzimy piwnicę w takim razie.
Idziemy piwnicą.
Lampki nie mamy.
Właśnie, telefony.
Myślałem, no tak, wszystko.
Ja też.
Ale ogromny budynek jest ogólnie, nie?
No. Tutaj jakaś pucha po sprayu. To jeszcze stół jakiś jest.
Tu jakaś impreza. Tam nic nie widać na tej kamerze, Mirek.
Widać. Ono się wygasza.
Zatrzymaj się na latarkę. Nie no, nie widać, żeby woda tu była jakaś, nie?
Patrzcie. Sala przesłuchań S S. Patrzcie. Pikantne dania z piekarnika. To jakieś stare meble jeszcze są.
Nie?
Puste pomieszczenia, tylko tam były takie stare meble.
No tu jest trochę wody.
Tutaj trochę podlało.
Tylko... Ale ogromny budynek, nie?
A tutaj mamy toaletę.
Tu jest basen.
A tu jest basen.
Faktycznie.
Uwaga na topielców. Czekaj.
Słuchajcie, nie potknijcie się o te rurki z
Uwaga na topielców. Co to jest?
Biurko. No to koleś tu jest. Stary jacuzzi?
Ból, ból, ból. Dobra.
Odchodzimy.
Dobra, wychodzimy tędy, czy wracamy?
Nie, to schody były.
Tu nie wychodzimy? Tylko po prostu pójdziemy dalej. A, tutaj mamy schody. Tu mamy schody do góry. Dobra, po cichu. To jest sterta papierów. O, kredyty chwilówki. To jest masa papierów. To chyba co, od lewej strony pójdziemy, nie?
Ja to
Też za bardzo jeszcze by się nie ten, bo tam jest okno.
Patrz, resztki materiału też.
No. No to w ogóle nawet...
Nie, to są te na ten. Żaluzje to takie wiszące w parę. W ogóle wykładzina jest, może do chaty bym sobie zrobił. Nic nie zabieramy, coś tam, coś tam.
Ty. Ale tu ktoś śpi chyba.
Może i sra. O kurwa, sorry. To jest koleś. Tam w lewo.
Ale tu jest okno.
No to bądź.
Bądź szybki.
A w lewo było więcej fantów.
Jakieś papiery.
Nie pokazuj dokumentów. No to wiesz, nazwisko.
Się zabluruje.
Hmm, tu jest jakieś archiwum.
X.
No kurwa, bym to odmontował. Co? Odmontował, a się zabluruje. Który? Jak chodziłem do gimnazjum, to to jeszcze działało. Tam jest lustro?
Nie.
Tam jakieś zejście jest.
Tam jest hala chyba jakaś.
A tu nie byliśmy chyba.
Nie, nie byliśmy.
A to chyba... Tutaj chyba było... Ten... Yy, kolejna pracownia, nie?
Pewnie tak.
Różnie po ten. A tutaj? Kibelek, a w kibelku? Jeszcze działający.
Żona by coś gotowała, w kuchni, byśmy tylko kurde.
Co tam jest?
Fajnie. Czekaj,
Ła! Lecimy dalej na górę. Więcej tu nic nie ma. Nie wchodź do piwnicy. Zobaczcie, jaki nowoczesny zegarek. Panasonic.
Mirek, weź to.
Panasonic.
Podnieś się. Ci zrobię,
Tutaj mamy widok na, na pole.
Mirek, obudź japę.
Jest nawet gazeta z dwa tysiące szesnastego roku. Co to za gazeta? Ludzie. Mąż pogodził się, że stracił kozidrak. Szpaki juniorem. Którędy to było?
Tamtędy, ale to już też
Tutaj jeszcze mamy jakieś...
Ale to nie jest zawilgocony tak, nie?
No.
Można by było przypuścić.
Tu mamy jeszcze jakiś budynek, ale to już taka totalna ruina. Nie wiem, czy mi coś tutaj po prostu na łeb nie może nie spaść. Ale idziemy. Nie, ale tu jest totalne gnojowisko, tu wszystko leci. Tutaj wszystko leci totalnie na łeb. Także muszę uważać. W ogóle nowe okna. Co jest najlepsze? To jest wszystko zawalone. Ta szwalnia o tyle jest, o dziwo, jest przy bardzo ruchliwej ulicy. A tutaj ogólnie jakieś, nie wiem co to w ogóle jest, tkaniny. To chyba z tej szwalni jakieś próbki albo coś podobnego. Zobaczcie, jak my jesteśmy w ogóle wysoko położeni. Aha! To jest tutaj. To jest tak jakby zejście. Dobra. Czyli ja tak naprawdę będę musiał się cofnąć, bo tędy nie zejdę. Tędy nie jestem w stanie zejść.
Dlatego też powoli muszę też uważać na gwoździe. I najlepiej iść tą samą drogą, którą tu przyszedłem. Czyli tędy, tędy. Jest tu bardzo dużo desek. Budynek się rozpada. No jest to trochę nieodpowiedzialne, że tu wchodziłem, ale nie powtarzajcie po prostu tego w domu. Tutaj mamy chyba dalej te zejście. Aha. My tutaj w ogóle jeszcze mamy zejście w dół. Co jest najlepsze? O. Muszę się tędy przebić.
Coś tak cennego.
Ja byłem tam, tymi oknami.
Co ty się wyjebałeś?
Aha. Płaszcz.
To nie jest tam się wyjebało.
Nie wiem, chodźcie. Tu jest tak jakby... O kurwa mać.
Nie pierdol się. Mirek, chodź tu. Tam była studnia, nie? Wcześniej. To uważaj.
Ale fajnie to porosło wszystko, nie?